W zielonej dolince, gdzie rosły pachnące koniczyny, a wiatr cicho grał na źdźbłach trawy, mieszkał króliczek o imieniu Puszek. Miał puchate beżowe futerko i zawsze był w ruchu. Każdego dnia miał plan. W poniedziałek porządki w norce. We wtorek zbieranie marchewek. W środę odwiedziny u Jerzyka Tuptusia. W czwartek wyścigi z wiewiórką Wiki. W piątek robienie zapasów na zimę. W sobotę skoki przez strumyki. A w niedzielę odpoczynek? Nie. W niedzielę planował kolejne tygodnie. Puszek był szczęśliwy, że robi tak dużo. Ale któregoś ranka, gdy słońce jeszcze leniwie przeciągało się nad horyzontem, króliczek poczuł coś dziwnego. Główka go bolała, łapki miał ciężkie, a w uszach jakby dzwoniło.
Chyba jestem zmęczony.
Westchnął i położył się na miękkiej trawie, ale już po chwili pomyślał.
Nie, nie mogę leżeć. Przecież dziś sobota. Dzień skoków przez strumyki.
Z trudem wstał, ziewnął i pomaszerował do lasu. Tam spotkał swoją przyjaciółkę, żabkę Rózię.
Róziu, chcesz się ścigać po trawie?
Rózia siedziała na wielkim liściu i wpatrywała się w niebo.
Dziś nie.
Odpowiedziała spokojnie.
Dziś nic nie robię.
Nic.
Zdziwił się Puszek.
Przecież tak nie można.
A dlaczego nie?
Zapytała zadziornie żabka.
Popatrz, tam chmurka wygląda jak wielki kalafior. A słyszysz, jak grają świerszcze? I czy czujesz ten piękny zapach mięty z łąki?
Puszek usiadł obok niej. Nie skakali, nie rozmawiali, tylko byli. Patrzyli, słuchali, oddychali. Po chwili króliczek poczuł, że jego serce bije spokojniej. Głowa przestała pulsować, a w brzuszku zrobiło się ciepło.
Róziu, to chyba było najlepsze, co dziś zrobiłem.
Powiedział.
Bo czasem, Puszku, najwięcej zauważamy wtedy, gdy nie robimy nic.
Odpowiedziała żabka z mądrym uśmiechem. Od tego dnia króliczek zostawił w swoim kalendarzu jedno szczególne miejsce. W każdą niedzielę po południu wpisywał tam wielkimi literami: nic nie robienie, bardzo ważne. Puszek już wiedział, że czasem warto nic nie robić i po prostu być. W ciszy można usłyszeć najpiękniejsze rzeczy, a w spokoju znaleźć prawdziwą radość.